Czasie pogody z piękną arią Caramella z operetki Noc w Wenecji Jana Straussa w wykonaniu naszego wybitnego polskiego śpiewaka, tenora Kazimierza Pustelaka, który w ubiegłą niedzielę skończył dziewięćdziesiąt jeden lat. Jak mówiłem tydzień temu, urodził się czternastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego roku w Nowej Wsi koło Rzeszowa i zanim zadebiutował na muzycznej scenie, po wojnie rozpoczął naukę w drugim liceum ogólnokształcącym w Rzeszowie i tam zapisał się do chóru prowadzonego przez panią Zofię Stachurską, dyrektorkę Szkoły Muzycznej w Rzeszowie. I właśnie pani dyrektor powiedziała: Kaziu, masz piękny głos i musisz się uczyć śpiewać. I śpiewał Kazimierz Pustelak, ale studia ukończył na Wydziale Rolnym Uniwersytetu Jagiellońskiego i jako inżynier rolnik pracował w Wojewódzkiej Radzie Narodowej w Rzeszowie. Jednak nie zapominał o śpiewie. Uczył się sztuki wokalnej u profesora Czesława Zaręby, a pomagał w kształceniu Józef Gaczyński. Po dwóch latach Kazimierz Pustelak otrzymał niespodziewanie zaproszenie od Jerzego Gerta, dyrektora orkiestry i chóru Polskiego Radia w Krakowie, a także dyrektora artystycznego Teatru Muzycznego. I to właśnie na scenie tego teatru Kazimierz Pustelak fantastycznie zadebiutował w operetce Wesoła Wdówka Franciszka Lehara. To był początek wielkiej, wspaniałej kariery dwudziestopięcioletniego Kazimierza Pustelaka, który rok później, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym miał miejsce debiut operowy, też w Krakowie, w partii Leńskiego w Eugeniuszu Onieginie. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku Kazimierz Pustelak jako solista Teatru Wielkiego we Warszawie stał się głównym wykonawcą partii tenorowych w całym repertuarze opery.
A dziesięć lat później, nie przerywając kariery, rozpoczął pracę pedagogiczną na Warszawskiej Akademii Muzycznej. Kazimierz Pustelak, światowej sławy tenor, laureat międzynarodowych konkursów wokalnych w Moskwie i Tuluzie, występując w mediolańskiej La Scali, jest wzorem artysty dla polskiej muzyki wokalnej. Mam, proszę Państwa, ogromny zaszczyt znać osobiście naszego wspaniałego mistrza. Mistrz był kilkakrotnie gościem w nocnych programach pierwszego programu Polskiego Radia, ale dzisiaj nie w nocy, tylko w pięknym czasie pogody, najpiękniej na świecie, śpiewa Kazimierz Pustelak.
Jak kochać, to dziesięć dam, chcesz jedną, to zostań sam. Gdy jednej swe serce dasz, na locie już zamek swój masz. Tak szybko jak odpływ fal, jak łuna, gdy płynie w dal, jej kaprys wciąż zmienia się, raz chce, a raz nie. Jej pieszczota się odda, to z łzami się oklamie. Raz się szuka, raz oszuka, a co w sercu ma, nie zgadniesz ty i ja. Lecz już dość tej smutnej nuty, już mam dość così fan tutto. Są kobiety jak marzenie, co nam stworzą raj na ziemi. Miłość ma za wielką cenę, gdy wiernością płacić chcemy. Wierność czemu nie, lecz miłość nie zna cen. Ach, lecz miłość nie zna cen. Nocą okiem, ale pieszczą z ciemnych okien patrzy dziewczę, jak gondola się kołysze, jak piosenka budzi ciszę. Noc błękitne pieści tonie, pod gwiazdami miłość płonie. Miłość ty i ja i szczęście Do dnia. Jak kochać, to dziesięć dam, chcesz jedno, to zostań sam. Gdy jednej swe serce dasz, nadzieję już na wiek swój masz. I czeka cię zawód znów, pomimo jej czułych słów. A szczerze tylko brzmią słowa te, la donna è mobile. La donna è mobile.
Z orkiestrą Polskiego Radia i Telewizji w Łodzi pod dyrekcją Henryka Debicha arię Caramella z operetki Noc w Wenecji Jana Straussa śpiewał najpiękniej na świecie Kazimierz Pustelak.